Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie wyszedł naprzeciwko oczekiwaniom przede wszystkim samorządów dotkniętych powodzią i przeznaczył za zgodą Rady Nadzorczej siedem milionów złotych na dotacje do usuwania skutków powodzi. Dotacja będzie obejmowała koszty kwalifikowane nie więcej jak sześćset tysięcy złotych na poziomie do sześćdziesięciu pięciu procent. Program skierowany jest przede wszystkim do samorządów, ich jednostek i innych instytucji prawnych czy państwowych, między innymi na usuwanie takich szkód jak powstałych w kanalizacjach, oczyszczalniach ścieków, składowisk odpadów, również na zdegradowane tereny wskutek powodzi. Program jest bardzo istotny przede wszystkim dla samorządów, które zmagają się z usuwaniem skutków powodzi, ponoszą duże koszty i chcemy im w tym sensie pomóc, ponieważ im bardzo te pieniądze są potrzebne, te środki są potrzebne na, na usuwanie skutków powodzi, a dzięki naszej dotacji będą mogły inne środki samorządowe, czyli publiczne, przeznaczyć na inne ważne cele. Szczegóły dotyczące pomocy znajdują się na naszej stronie internetowej.